Wybaczcie mi, dro- moi drodzy kochani, na wstępie za światło i za poszczególne niebieskie punkciki pojawiające się, ponieważ jest godzina bardzo późna i e, bardzo późna i niedawno wróciłem z pracy. Dzisiaj miałem przyjmowanie dostawy. E, jutro nagram filmik odnośnie mojej pracy, co ja robię i co mogę o tym temacie wstępnie powiedzieć. Dobra, odpakowujemy. Dostałem coś bardzo fajnego. Chociaż nie wiem, czy ta yy, no, yy, paczka nie jest zbytnio lekka, więc spróbuję to jakoś otworzyć. Zresztą dzisiaj miałem otwieranie kartonów. To dzisiaj powinno pójść lepiej, ale nożyka nie mam zbyt dobrego. Ma takie ząbki. I zobaczymy, co się tam znajdzie w środku. Bo waga tego pudełka mnie przeraża. Jakby tam praktycznie nic nie było. Ale tak mi się może wydawać. A jednak jest pudełeczko. O, to dobrze. Jest, jest. Już myślałem, że jest tylko sam, sam cartridge. Dobra. O, jest coś od Segi. Tam pewnie, o, widać. Bardzo dobrze. Przed wami dzisiaj będzie... Tak jest. W zeszłym roku? Nie, dwa lata temu. Boże, jak ten czas leci. To jest nieprawdopodobne. Dwa lata temu kupiłem wersję na Master System. Zaraz, zaraz wam ją pokażę. Natomiast dzisiaj pokażę wam wersję na Mega Drive'a. Dosyć leciutkie, ponieważ e, nie mam instrukcji. Ale w przyszłości będę planował kupić pełną e, edycję razem z, z instrukcją e, i będę mógł jakoś tą, nie wiem, odsprzedać albo przekazać komuś, nie wiem, zobaczymy. Dobra, więc tak będzie wyglądał boczek. Bardzo fajnie to wygląda. Dobrze, nie mam edycji Classics, bo ma tam y, taką jakby y, okładkę w stylu rozerwanej takiej, rozerwanego kartonu i też jest obrazek z tej gry i jest taki głupi kolor. A tak to mamy edycję premierową albo taką normalną. Fajna okładka poza tym. I mamy tu pełny opis. W zasadzie opis jest taki sam jak przy wersji Master System. Tylko trochę tu jest naklejek, chyba dłużej ślady pozostały. Tak, to są od naklejek. Jakie te badzie, badziejstwa. Ile to kosztowało? Nie, nie mogę określić tutaj waluty. pięć ta, złotych. Gdy w pudełku pięć złotych? No, ja bym chciał zobaczyć. Dobra.
Zobaczmy stan kartridża. Kartridż jest do, w dobrym stanie, muszę powiedzieć. A zobaczmy jak z szynami jeszcze. No, będzie syf i to dzisiaj, jeżeli mi się uda dzisiaj sprawdzić grę, to fajnie by było. I gameplay z pewnością się pojawi, tylko niestety nie wiem kiedy. Dobra, pudełko jest też w dobrym stanie, okładka tylko z tyłu ma tutaj takie e, od naklejek, e, ślady kleju, ale przynajmniej jest e, przynajmniej jest e, z, w pudełku, tak, bo bardzo mi zależy, żeby każda gra była w pudełku i jeszcze lepiej z instrukcją. I co ciekawe, ta paczka była w takim kartoniku, a przeważnie dostawałem w listach takie pudełka. I powiem szczerze, się przyznam do czegoś, naturalnie rzecz ujmując, to dobrze tak gościu zrobił, bo to pudełko ma dwadzieścia lat ponad. I jeżeli byłoby to spakowane listem, no to wtedy powiem, powiem szczerze, że no uszkodziłoby się, tak? Uszkodziłoby się, miałoby jakieś tam wady, tu już by się popsuło pewnie, tu by już dawno się zjechało, tu by coś było jeszcze nie tak. No i widzicie, tak to wygląda. Jeszcze pokażę tą wersję Master System, bo ją posiadam przecież. I zaraz się napiję siódemki, ponieważ kupiłem e, z moich pieniędzy kartą e, zbliżeniową, tak, mam kartę zbliżeniową, tak więc e, nie, kredyt, nie kredytówkę, tylko zbliżeniówkę. Kupiłem sobie napoje i zaraz zobaczycie je. Tylko najpierw tutaj odłożę nóż do krojenia sushi i innych tektur z plastiku. Mam wersję Master System, także pokażę e, dokładniej. O, jest i tu z instrukcją fajną. W ogóle te kartridże od Master System mi się bardzo podobają, bo one mają taki swój charakterystyczny styl, wygląd. Nie przeszkadza mi, że tu nie ma obrazka z gry, tak jak tutaj na Mega Drive'a. Nie przeszkadza mi to ani trochę, bo yy, Sega po prostu jest inna, tak? A Nintendo zawsze tam jakoś się wyróżniało, ale ma te yy, tekturowe pudełka i jak widzicie, no to jest z tym różnie. Dobra, więc mam już yy, prawie komplet yy, z Global Gladiator. Została mi jeszcze wersja na Game Gear, ale nie, chyba się za tą wersję nie będę zabierał, bo bardzo mały ekran jest, a ja nie lubię takich przeszkadzaczy. Nie wiem, jakoś wolę omijać wersję Game Gear, jeżeli mam wersję Master System, bo dla mnie jest po prostu lepszy, bo mam większy ekran.
I zwyczajnie wygląda to lepiej, tak? Dobra, pokażę wam to, co mi się udało wczoraj kupić. Mam chlanie na weekend. Chociaż i tak w weekend będę pracował, ale słuchajcie, co mi szkodzi, tak? Podczas grania można o sobie wykupić dwie siódemki specjalnie, bo je lubię bardzo. Pepsi w takim stylu. Fajnie, że Pepsi to trzyma i mam nadzieję, że już tak na razie zostanie. Legendarna edycja z lat osiemdziesiątych i jeszcze Mirindę dla odmiany, bo nie kupowałem jej zbytnio, a chciałem po prostu pokazać ją, że tu ją mam. Dobra, więc sobie otworzę tutaj już na rozpoczęcie weekendu. Jutro będzie filmik odnośnie mojej pracy. Wstępnie powiem, co ja ogólnie robię w pracy. Dobra. Ktoś chciał, chyba Finch, tak mi się zdaje. Ja do ciebie w ogóle, ziomek, wyślę P S P w grudniu, bo będę miał pieniądze. A teraz mam trochę grosza, ale wiesz co, ja wolę jednak zostawić trochę i poczekać do wypłaty mojej pierwszej. I, i wtedy wyślę, wyślę mojego znajomego P S P trzy tysiące, jakbyś chciał wiedzieć. Takie o, też ma problem z gałeczką. E, oczywiście pozdrawiam Orange'a, Kacpra i moje P S P. Moje P S P ma bardzo e, identyczny problem, też ta gałeczka. W zasadzie tylko to, bo reszta tam Wi-Fi, to już mogę to olać, bo zapewne i tak z nikim już nie pogram po sieci, bo albo ktoś nie będzie chciał, albo nie będzie miał gry i tak dalej, takie tam głupoty. Dobra, ym, to wam pokażę jeszcze moją półeczkę. Troszeczkę się zmieniło od tego czasu. Odzoomuję, odzoomuję, dobra. Mam trochę mały bałagan, bo trochę ciuchów mam na krześle, ale dobra, nie będę tego pokazywał. Będę wam pokazywał okładkę z gry i te zajebiste logo. Zresztą niedługo będzie odcinek pierwszy z konsolegi z Mega Drive'a. Właśnie będę robił specjalne intro. Wstawię niedługo na YouTube'a, bo dzisiaj je skończę i pokażę wam, pokażę wam je, udostępnię i będę cie-, po prostu będę ciekawy, jakie będą wasze komentarze, czy wam się spodoba. Dobra, więc tak, wersję na Master System odkładamy tu. Bardzo was przepraszam za tą ciemność, no ale inaczej nie ustawię światła. Na razie. I tego cwaniaka trzeba było tutaj władować, ale będzie problem. I co ja tu zrobię tak? O, hej, siemanko. W ogóle planowałem, żeby sobie kartony, kartony sobie do poluzowanych gier założyć, żeby móc Na przykład gry z Nintendo sześćdziesiąt cztery albo z N E S-a, albo N E S-a, albo nawet yy, do, mm, do Mega Drive'a czy Master System sobie takie pudełeczko założyć. I tam bym miał wszystkie podpisane systemy, tak? Czy na N E S-a coś jest, czy na Super Nintendo. Zresztą na Super Nintendo też yy, zaczynam się zastanawiać, co kupić, bo według moich wyliczeń powinienem, powinienem dostać tak zwaną średnią, yy, najniższą krajową, czyli chyba tysiąc pięćset złotych, ale nie wiem. Nie będę wam, yy, nie będę tutaj jeszcze nic mówił przed, przed czasem, to dopiero będzie dziesiątego grudnia, tak więc jeszcze jest czas. Poza, a poza tym mamy dwudziestego grud-, dwudziestego listopada, gdzie grudnia, o tyle tego było. Yo, to ja. Zastanawiam się nad grami na P S P, ponieważ tutaj też trzeba będzie pomyśleć, jakie tytuły zdobyć. Game Gear na razie, no niestety nic, na Game Boya trzeba będzie coś zdobyć. O, to jest mój stary aparat. Nagrywałem nim do dwa tysiące bodajże jedenastego? Yy, czekajcie, jedenastego? Być może, tak. On już nie działa. On już nie działa. Mój tata go kupił w dwa tysiące piątym, już ma dziesięć lat, ale już nie działa niestety. No. A poza tym tu są rzeczy mojej dziewczyny, lusterko takie, tak więc, i gu-, gumeczki do włosów. No i moja M P cztery, nie? Jak sobie słucham czegoś, to czasami muszę, muszę przymulić. Okej, mamy tutaj nową grę. Fajnie się to komponuje. Yy, Virgin oraz E A, E A Sports i znowu Virgin, tylko że tutaj w Cool Spocie Goes to Hollywood nie ma go tu oznaczonego. Logo Virgin. No i mamy Global Gladiators. Jestem bardzo zadowolony, ponieważ wczoraj przetestowałem sobie szybko tą grę i powiem szczerze, że nawet będzie bardzo podobnie jak na Master System, a może nawet i ciut lepiej, ale obie wersje Mega Drive i Master System oceniam bardzo, bardzo dobrze, chociaż w Mega Drive'a nie do końca grałem, tak nie jestem przekonany co do tego, ale spokojnie, będzie dobrze. Więc tak, o czym tutaj mówiłem? Aha, mówiłem tutaj o Super Nintendo, Nintendo sześćdziesiąt cztery, Mega Drive i N E S, że znajdę e, kartonik do tego e, i będę mógł jakoś to przechować. Natomiast ja mam nowe tytuły, ja mam Assassin's Creed dwa i Revelations, sobie akurat je przygarnąłem, bo e, chciałem mieć te gry. E, przygarnąłem je, bo mój stary znajomy ze szkoły, już nie mamy kontaktu niestety, jakoś to wyszło. E, chyba normalne, że czasami coś ucieka. E, po prostu e, jego gry były u mnie, powiedział, że one mogą u mnie być. Nie powiedział, czy mam mu je oddać, czy nie, bo jemu Xbox trzysta sześćdziesiąt się już zepsuł i tam w ogóle już nie chciał nic z tym zrobić. No to mi po prostu dał te gry.
I przypisałem sobie te y, dwie, natomiast pozostałe są jeszcze gdzieś y, tutaj, o, gdzieś muszą tu być, tak. Są w reklamówce i ja się zastanawiam nad tym, czy nie, czy je nie odsprzedać, czy coś tam innego, nie, ale nie wiem. W każdym razie mam dwa asasyny, zacząłem sobie dwójkę, ponieważ straciłem save'a do y, tej wersji. Jeszcze Revelations będę robił. Moment. Halo? No siema, ja teraz, wiesz, że ja teraz nagrałem filmik? Nie, nie szkodzi, bo ja tutaj jesteś, będziesz na wizji, o. Znaczy będziesz na wizji, znaczy nie dam na głośno mówiący, no ale ogólnie, ogólnie będzie, będzie, wiesz, rozmowa. Nie, nie szkodzi, bo ja dostałem nową grę, a poza tym yy, ty chciałeś spytać o Skype'a, tak? Czy, czy, kiedy, czy kiedy pogadamy, tak? No, no właśnie, bo ja też jestem ciekaw tego. Słuchaj, ja dzisiaj będę na laptopie zaraz, ja mam robić intro do mojej konsologii z Mega Drive'a. Fajnie to zmontowałem, więc przy okazji ja tylko nagram y, krótkie gameplaye tam półtora sekundowe, no to ja wtedy wbiję tam na Skype'a i pogadamy wtedy, nie? No. No dobrze, nie ma sprawy. Nie, no dobrze, bo ja akurat dzisiaj po pracy jestem, to możemy pogadać. No dobra, nie ma sprawy. Nie, no to ja to dzisiaj napiszę wtedy. No. No hej. Dobra. Przepraszam za ten telefon, ale potrzeby osobiste to potrzeby osobiste, Skype'owo, rozma, rozma... do rozmowy. Rozmawialne. Nie wiem, czy jest takie słowo. E, jeszcze druga półka, tak? Wiele, wiele osób się mnie pytało, kiedy druga półka będzie. Słuchajcie, ja muszę to zrobić e, w konsultacji z tatą moim, ponieważ mój tata ma mi to załatwić. Chociaż nie powiedział kiedy, ale zrobimy, zrobimy, tak? No i co więcej, słuchajcie, to będzie tyle na dzisiaj, tak? Intro dzisiaj zrobię, tak jak mówiłem właśnie przy telefonie z Radelem. No i cóż, słuchajcie, to będzie na tyle. Nowa gra. Piszcie, czy wam się podoba, czy ogólnie graliście w Global Gladiators na Mega Drive'a, czy możecie ocenić ten tytuł. Kiedyś miał się pojawić na Super Nintendo, też w dziewięćdziesiątym trzecim roku, czy drugim, nie pamiętam, kurde, kiedy ta gra została wydana, bo tak dwa roczniki mi wchodzą pod, <clears throat> pod yy, myślenie. Miało wyjść, ale pojawił się prototyp taki bardzo, bardzo wczesny i nie, niedokończony i nie wyszło po prostu. Ta, ta gra jest tylko i wyłącznie na Segę albo na komputery Amiga, bo jest jeszcze na Amigę chyba, tak?
Na Amigę tam wejdzie chyba. No i na, wszystko, na, na to wszystko chyba już, bo tylko Sega miała taki zaszczyt mieć tą grę. No, dobra, więc to by było na tyle. Pozdrawiam was bardzo wszystkich serdecznie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Będzie się działo, słuchajcie, od grudnia będą takie zakupy, że ja pierdzielę. Nie wytrzymacie. Empirycznie i par excellence. Do zobaczenia.